Zadanie siódme. Dla każdej liczby rzeczywistej x różnej od 0 wartość wyrażenia 1 odjąć 1, przepraszam, 2 przez x minus 1 przez 2x, inaczej, odjąć x równa się. No i ile ta wartość wyrażenia jest? Jaka jest wartość? Będziemy to robić bardzo podobnie jak zwykłe działania na ułamkach. Mianowicie jak sobie odejmowaliśmy 1 trzecia odjąć 1 druga, no to pamiętamy, że to mnożyliśmy razy 2, to razy 3 i wychodziło nam wszystko ładnie, pięknie po kolei. Tutaj w zasadzie jedyne co możemy zrobić, to pomnożyć sobie to razy 2x, dlatego że mamy coś takiego jak 1 przez 2x odjąć x przez 1. Czyli tutaj musimy to sobie razy 2x rozszerzyć, tak? No bo nie potrzeba nam inaczej tego rozszerzać. Czyli mamy 1 przez 2x odjąć 2x razy x podzielone przez 2x równa się 1 odjąć 2x do kwadratu, tak, bo x razy x to jest x kwadrat, podzielone przez 2x, czyli mamy już w zasadzie odpowiedź C.